Cześć, witajcie moi drodzy, czwórka z tej strony, a przed wami po raz kolejny Card Hunter, to kolejny odcinek. Stwierdziłam ostatnio, że te pierwsze levele są trochę dla nas za łatwe i pewnie się trochę nudzicie, jak pokonuję tych podstawowych przeciwników, więc w trakcie, kiedy nie robiłam tego pod nagranie, przeszłam kilka pierwszych leveli. Tutaj był jeszcze e, jakieś cave'y, kilka, Jezu, cave'y, <laughs> to prawie jak powiedzenie um, czegoś z Minecrafta. Tak czy inaczej. Mamy teraz troszeczkę bardziej e, rozwiniętą drużynę. Poczekajcie, spróbuję chyba tutaj, jak przyjdę, to będziecie widzieć moich tak. Oto Spartan trzy jest już na czwartym poziomie, Spartan dwa też na czwartym, a Spartan jeden też na czwartym i wszyscy praktycznie będą niedługo levelować. Trochę lutu się tutaj zebrało. Niestety nic fajnego w tej chwili. Może komuś coś możemy zamienić? Spójrzmy szybko. Mm-hmm. W zasadzie nie. To byśmy mogli zamienić, ale to jest chyba fajniejsze. Chociaż może nie. Co to jest? To jest attack, attach this card to yourself, duration three. Um, at the start of each round you move one teleport keep. Dobra, spróbujemy z tym. Nie ma problemu. Zobaczymy, czy będzie fajne. Tu jest jeszcze coś, czego nie możemy założyć. Dobra. I teraz w takim razie pójdziemy Diamonds of Kobolds. My mamy czwarty, czwarty, czwarty. Tu jest na czwartym levelu. Tak, bo tu jest szósty. Dobra, czyli idziemy tutaj. Dungeon. The Lizard Man Priest Slab God is leading an uprising. A, okej, okay, musimy go sprowadzić przed oblicze sprawiedliwości. Somewhere in the ancient caverns of the Shield Heaven lies the hidden lair of Slab God. <laughs> Dobra, dobra, spoko. Mamy trzy bitwy przed sobą, level cztery pięć, czyli wszystko się zgadza. Eee, dobra, zaczynamy. Nasi przeciwnicy są po dwóch stronach. Eee, no to tradycyjnie. Zaczynamy od tego typu kart. I będziemy się ruszać w takim razie tutaj jednym. Bęk. No to ten już więcej nie zrobi. Teraz tak. Ten, ten może się ruszyć tutaj w takim razie.
I w zasadzie ten może się ruszyć tutaj. I teraz tak, powinniśmy móc zaatakować czarodziejem. To jest, on ma trzynaście życia, to jest za cztery. Bęk. O, ma włócznie, czyli może atakować z odległości dwóch. Co to jest za karta? Uh, Frenzy dwa, Duration dwa. A nie, dziękuję na razie. A tym nie możemy zaatakować, tym też nie możemy zaatakować. Tym możemy uleczyć siebie samego. I pięknie. I w takim razie kończymy rundę. Będziemy musieli oddać coś stąd. Mm, niech to będzie chwilowo zbroja. Chociaż trzeba było te słabe uderzenia. Tak sobie myślę, słuchajcie, że ja będę chciała na pewno zrobić z tej gry, co to jest. Mało osób ogląda granie po godzinach, mało osób ogląda w ogóle, oglądalność serii z Card Huntera jest niska, a myślę, że warto o tej grze powiedzieć. Może też spostuję ten akurat materiał na Jaroku, bo pewnie trochę z was zauważyło, że tam się pojawiają coraz częściej moje materiały i tak to jest generalnie oficjalny deal, że um, niektóre z moich materiałów u nich e, będą już się pokazywać. Dobra, to leczy, fajnie. Mamy tutaj dobre uderzenie, tylko żeby ten koleżka nam nie spieprzył stąd. Nie, on nas zaatakował świetnie. Bęk. O, stary, nie żyjesz. Dobra. Z tej strony mamy załatwionego. Teraz jeszcze musimy tylko... Jak ty się tam czujesz? Sześć masz. Dobra, przeżyjesz, chociaż moment. Dobra, chodź tutaj. I teraz ty możesz zaatakować. Ty możesz uleczyć wszystkich. I siebie w tym. No i jest super, no właściwie tylko tyle możemy zrobić. Pięknie. Gary też kończy swoją turę i musimy dwie karty od Spartana jeden wyrzucić. To nam się na razie chyba nie przyda. Taką dostaniemy jeszcze jedną i tak. No i dobra, teraz tak. Najpierw sobie przeklniemy tego wroga. A teraz zadamy mu obrażenia. No właściwie mogliśmy od razu zadać po prostu obrażenia. Jest. I uwaga, przed nami będzie Już co to jest? Gary, you roll dice like you mean to murder them. Dice rolling requires subtle as well as vigor. Hmm. <laughs> Fajnie, fajnie tego mojego mistrza gry jego starszy brat krytykuje. <laughs> Dobra, idziemy. Otwieramy skrzyneczkę i w skrzyneczce mamy szaty, które już mamy jedna. I mamy też buty, których jeszcze nie mamy takich butów. Co to jest to? Uh, step one, meal slashing, cheap friends. Okej, czyli to atakuje. Hmm. A jaki mam, mam możliwość tylko chodzenia? Szkoda. To wydaje mi się, że o wiele lepiej będzie dać to temu, bo on i tak się zwykle szybko porusza, więc to, że z butów dostanie tylko i wyłącznie kartę chodzenia, nic nam nie, nie bruździ. A za to Spartan trzy raz czasem tylko dostaje szybką kartę z butów, a tak to ma tylko i wyłącznie chodzenie. Dobra, idziemy dalej. Druga bitwa. Not how I cast them, with grace and punch, stiff yet manly. You would do well to copy my technique, little brother. <laughs> No dobra, czyli starszy brat Gary'ego cały czas go poucza, jak się rzuca kośćmi. Okej. Więc mamy zasadzkę. Teraz mamy tak, musimy rzucić sobie karty rozpoczynające. I teraz w którą stronę my się będziemy ruszać? Tu mamy trzynastkę, trzynastkę, tu jest szesnastka. Hmm, hmm, hmm. Dobra, ten zacznie. Będzie dokończał tego. Auć. Teraz tak, e, dobrze by było, ale nie mamy jak tego zrobić, więc zaatakujemy sobie tego tutaj. On ma już tylko siedem. Ten z nim na razie nie może nam nic zrobić. To jest pytanie, czy ty, mopku, możesz tutaj przyjść? Możesz, super. Auć. Bęk. Teraz będę próbować coś zrobić. No, to zaklęcie tutaj najpierw odejmuje dwa, a dopiero potem leczy. Pytanie, czy jeżeli ja mu dam temu to, czy to on najpierw w takim razie zginie, czy on dojdzie do zera i się uleczy? Bo jeżeli on zginie od tych pierwszych dwóch obrażeń, to w takim razie mamy świetną kartę. Testujemy. <laughs> Haha, zginął, dobra.
Jeżeli zastanawiacie się, co to są te gwiazdki, to są tak zwane punkty zwy- zwycięstwa. Ja muszę mieć pięć gwiazdek, żeby osiągnąć zwycięstwo, a za to Gary potrzebowałby sześciu. Nie wiem, jak Gary może zdobyć sześć kart zwycięstwa, ale to chyba nic, nad czym ja się bym powinnam jakoś mocniej zastanawiać. Dobra. Ten tu zostaje, ten tu zostaje, okej. Okay. Auć. Potrzebujemy leczenia zaraz szybko. On ma osiem. Niedobrze. Bęk. Ten sobie idzie. Ten poleczy nam wszystkich. Ten... A, nie dam rady. Nie dam rady tego. Dobra. To w takim razie jeszcze raz tędy. Discard the oldest revealed card in target hand. Ok, czyli on nam zabrał najstarszą naszą kartę. To nie jest problem, ten się leczy. Au. Dobra, zmiana planów. Ten spierdala. <laughs> Sorry. Sorry, guys. Ale wiecie, jak to jest. Dobra, teraz tak. Ty podejdź do niego. O, niestety nasza zbroja nam niezbyt pomogła tutaj. Ty się też odsuń chwilowo. Na przykład tutaj. Będziesz mógł mieć i tak na niego zasięg. A, spokojnie. To nie jest tak, że ja się jakoś bardzo boję go. Mam jeszcze trochę kart do wzięcia. I teraz tak, to sobie możemy odrzucić. Oprócz tego jesteśmy w miarę bez kart. Hmm. Hmm. Au. Nasz przewspaniały woj ma dopiero o, pierwszą kartę, która by w jakikolwiek sposób nam pomogła. Dobra. Zabijamy tego. Teraz z daleka też tego. Hmm, musimy podejść. I teraz Gary pasuje, więc możemy wbić mu trochę... Hmm. Okej, dostał obrażenia, ma już tylko dziesięć. Przy okazji mamy dosyć mało życia na naszych wojownikach, co mnie trochę martwi. Dobra, tego nie możemy w żaden sposób zrobić. Aha, te, teraz nie mogę tego cofnąć. Świetnie! Świetnie, wspaniale.
To się tutaj rusz, żebyś miał lepszy dostęp. I w takim razie kończymy tą rundę. Za chwilę Spartan jeden może zdechnąć. Hmm. Hmm. On ma dziesięć. Na początek możemy go trochę pomęczyć. Au. Jeszcze raz. Au! O mój Boże, Spartan dwa! Giń! Giń! Co to jest za karta? Okej. To w takim razie zabierzemy mu dwa i on zginie. <laughs> Okej. Już się zastanawiałam, czy będziemy w stanie pokonać tego gościa, bo skoro on miał zbroję, która pozwalała mu na mm, unikanie fizycznych obrażeń, to było ciężko, bo nam zostali dwaj wojownicy, a Spartan dwa, który był e, naszym czarodziejem, zginął. Crocodile, that was a crocodile, really, do I have to everything, do I have to do everything for you, Gary? Dobra. Skrzyneczka. Buty i nowa zbroja. To będzie nowa zbroja dla naszego Spartana jeden. A, dobra, co tu mamy? W zasadzie... Moment, to nam armor dwa, armor trzy, dobra. Bierzemy sobie te butki. Spartan jeden, co ty masz za zbrojkę tutaj? Nie, będziesz mieć taką, która będzie więcej ludzi leczyć. I okej. Idziemy na nas ostatnią. Sorry, Melvin, I didn't realize that rule extended to dice that missed the table and landed on the floor. <laughs> Jej, fajne, fajnie jest napisane tutaj fabuła. Znaczy właściwie samo prowadzenie tej kampanii to jest takim trochę humorem tego, jak podchodzi się do faktycznych gier, które się odbywały między przyjaciółmi przy stole, jak spadały kości, jak przychodził ktoś z pizzą, jak mistrz gry w trakcie opowiadania jakiejś historii nagle wtrącał, hej, podaj chipsy. Super, strasznie mi się to podoba. Dobra, idziemy, następna, ostatnia bitwa.
Um, I co tu się dzieje? A harsh voice cries out, you dare approach our ancient home, suffer dweller, prepare to die. No dobra. Ktoś chce nas zabić. To zawsze pozytywne. Dobra, mamy jedną bardzo mocną kartę. Dwie mocne karty na Spartanie trzy. Rozpoczynamy jednak podstawową kartą. Uh, add one damage to any electrical attack, subtract two from block rolls in Arcane Keep. Dobra. Czyli dodaje nam jeden do ataku. No, to, to jest dla mnie najważniejsze. Jeżeli ten atak jest związany z... Z, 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 z czwórka wysłów się z prądem. I teraz tak, w takim razie on powinien zadać cztery damage'a temu teraz? Albo powinien zadać jednego damage'a do mnie. Hmm. Dobra, nieważne. Na razie sobie zaatakujemy tego. Ma już tylko siedem. Nasz krasnolud mógłby się ruszyć tutaj. Auć. Auć. Ups. Mój krasnolud źle się ruszył. Miał się ruszyć tutaj, a nie tutaj. Fucking shit. Dobra. Uleczymy trochę tego. Co to daje? Disco... Dobra. Kerry is playing. On chyba skończył swoją... O, świetnie. Mogę sobie tego przenieść tu. I teraz go zarąbać. Pięknie. Auć, auć, auć. Czarodziejami zarąbują. O, czy ja chcę się nim ruszyć do przodu? Jeszcze chyba nie. Dobra, pasujemy. Au. E, ale tym chcę się ruszyć do tyłu. Czy już możemy pasować? Dziękuję. Zaraz zabiją mi czarodzieja, a to już nie będzie dobre, bo ten pojedynek jest zdecydowanie trudniejszy niż poprzednia. Dobra. Teraz tak. Dam temu tą klątwę.
Auć. Dobra, na razie pokonajmy tego. Jeden przeciwnik mniej. Co to są za karty? Uh, whenever target rolls a die, subtract one from it. Świetnie, bad luck. Unholy Curse. Whenever target character would take damage, that character takes an additional trzy damage'a. O nie. Niedobrze. Eee, bez sensu. Za każdym razem, kiedy ten dostanie damage'a, to dostanie jeszcze trzy dodatkowe damage'a. Ha! Ha! Super. Dobra. I jeszcze tego tutaj. Dobra, został już jeden przeciwnik. Nie jest najgorzej. Będziemy podchodzić krasnoludem. I pasujemy. Pasujemy! O, musimy coś oddać. Teraz jako, że on ma tą klątwę na sobie, a ma klątwę, która mu dodaje damage'a, lepiej, żeby zatrzymał jakąkolwiek zbroję. Więc wyrzucimy to. Co to nam daje? At the start of each turn you move one teleport keep. Dobra. Go. Eee, trochę go podleczymy. I teraz tak. Podejdziemy tym tutaj. Fuck you! Jak ja mam cię teraz zaatakować, co? Eee. Dobra, podejdziemy też tym tutaj. Jaki bad luck, ty wredny człowieku. I podejdziemy też tym tutaj. Zaatakujemy tego. I w takim razie jeszcze zaatakujemy tak tego. Cztery ma już. Hmm, nie wiem, co z tym zrobić. Eee, możemy jeszcze podejść sobie tym czarodziejem. Au. Miejmy nadzieję, że on już nie ma żadnej tego typu karty. Halo? Uuu, podszedł mi pod nóż. Dlaczego on tak zrobił? Nie wiem, ale nie będę się z nim sprzeczać. Giń. Pięknie. Gdyby nie podszedł, nie dostałby tylu obrażeń. Dobra, teraz mogę się ruszyć, bo miałam tą kartę na samym początku. I szczerze powiedziawszy, wolę się ruszyć do tyłu, gdyż Tak, ten był za blisko. I teraz dobrze by było, oprócz tego, że mamy tą kartę na rozpoczęcie, po prostu go zarąbać. Proszę. A! Tada! No, im dalej w las, tym jest ciekawiej, bo zdecydowanie jest trudniej i już muszę kombinować. Fear not, czwarty Spartan. I shall ride to the rescue if Gary continues the <laughs> with this substandard fare. <laughs> Spoko. Jeżeli Gary będzie nas za bardzo e, zawodził jako mistrz gry, to jego brat nam pomoże. Mamy level upy. Dobrze. Dobrze. O, dostaliśmy Minor Token Power. Nie, Minor Power Token, sorry. To jest to, co było potrzebne, żeby nosić te dodatkowe przedmioty. Dobra, fajnie. Power tokens allow you to equip more powerful item, items. Sorry, you'll get more tokens as you reach higher levels. Okej, fajnie. Uh, each character power tokens are shown under the figure. Okej. Okej. Okej, dostał też tokena. I Spartan jeden tak samo. Wspaniale. Dostaliśmy też nowe miejsce w ekwipunku. Na razie otwieramy sobie skrzyneczkę. Turum. Dobra, to jest to, co byśmy dostali, gdybyśmy byli użytkownikiem premium, ale jak wiemy, nie będziemy nigdy użytkownikiem premium. Jak na grę free to play bawię się tutaj świetnie. Teraz sprawdźmy. To jest jakaś Holy Weapon. Czy my mamy jakiś Holy Weapon, który możemy użyć? Możemy sprawdzić w ten sposób. Divine Items to jest ten. A Weapons? Możemy tak naprawdę po prostu wrzucić drugi raz tą samą. A nie, podobną, ale okej. Teraz tak, ty. Czy ty czegoś możesz? Arcane. Dobrze, Arcane Items. Mm, takie karty. Co to jest? Target disca... Aha, dobrze. Czyli ten, na kogo to rzucimy, będzie musiał najstarsze karty wrzucić. Czy najstarszą kartę. To jest atakowe. Um, to też. Wiecie, jak to ze mną jest. Ja to bym najchętniej wrzuciła kolejne przedmioty do ataku. I chyba tak zrobię. Proszę. Czy ty coś dostałeś? Kolejny weapon. Dobrze. Fajnie, że możesz mieć tyle broni. Sprawdźmy, co możesz mieć tak naprawdę. Czy możesz już to? Mógłbyś to. Hmm.
Co ty tutaj potrzebujesz? Aha, tego jeszcze nie mogę, bo powin-, powinna mieć do tego dwa tokeny. No szkoda, bo to fajna broń jest. trzy, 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 pięć. trzy, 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 dziesięć. Aha, to jest taka, jaką już mamy. pięć, pięć, trzy, dwa, dwa. To jest fajna broń. Wiecie dlaczego? Bo jeden z tych ataków jest obszarowy i wszyscy, którzy, wszyscy przeciwnicy, którzy są w zasięgu tej broni, będą dostawać te obrażenia, więc w gruncie rzeczy super. Mamy trochę do sprzedania treasure'ów, znaczy trochę, mało, ale okej. Zobaczmy. Pojawiło się coś nowego. The slippery subgod escaped your world, but the map you took leads to his temple hideout, czyli możemy ścigać zbója, którego tam widzieliśmy. Dobra, gdzie tu było The Armory? Tutaj, świetnie. I teraz chwilowo sobie szybko sprzedamy wszystkie skarby. Bang, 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 super. I teraz sprawdźmy, czy coś byłoby fajnego tutaj. Chociaż może nie. Dobra, co to jest tutaj? Daily Deal. Dużo, um, <laughs> dosyć mocno drogich rzeczy, ale z drugiej strony te rzeczy są niby już na te Minor Power Token, ale my mamy jeden Minor Power Token. Um, hmm. I co dodaję? Penetrating, penetrating, penetrating. A, to jest hełm. Jeszcze nikt nie nosi hełmu chyba u mnie. No co to jest to? Discard Attachment. Jest całkiem sporo ciekawych dodatkowych kart. Więc na pewno mm, będziemy się przyglądać częściej tym dealom. A, tak patrzę, czy ja chcę to, ale chyba jeszcze mi nie jest to potrzebne. Na razie będę zbierać gotówkę. A, a potem zobaczymy, czy będę chcieć coś z tym robić dalej. Zobaczcie w ogóle, jak duża jest mapa. Jest naprawdę sporawa. Ja no jestem pewna, że będę robić z tej gry, co to jest. Ja wiem, że bardzo rzadko to robię, tak, że robię najpierw z czegoś serię, a potem robię, co to jest. Właściwie chyba nigdy z niczym tak nie było, ale kurczę, mam wrażenie, że ta gra to po prostu na to zasługuje. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, dajcie znać. Co tu się dzieje? Aha, tu są rzeczy, które nie są dla nas dostępne jeszcze właściwie. No to niby by było dostępne, ale średnio mi się podoba.
Eee, ne. Poczekamy, zobaczymy, może będzie coś lepszego. Czekam, aż będę mogła to sprzedać, bo chyba nadal nie mogę tego sprzedawać, tak. Later. No to later, Walligator. Dobrze, moi mili, dajcie znać, co myślicie o Card Hero, nie, Card Hunterze. <laughs> Jeżeli wam się podobało, pamiętajcie zostawić lajka. Lajka, lajka. Przepraszam za ten dziwny akcent. E, pamiętajcie zostawić łapkę w górę. A tymczasem ja się będę żegnać. Trzymajcie się, czwórka bez odbioru.